Siema, dziś jesteśmy na G4Skins, no i skrzyneczkę Tuszola potwieramy, spróbujemy jakieś fajne tutaj skinki wyłowić. 75 zł, tak się tutaj to wszystko nam prezentuje. Pamiętam, że kiedyś z bitwy poleciał mi tutaj ten taki kabara, także ona potrafi rzucić, jak na to, że kosztuje 75 zł. Przekonamy się, czy dzisiaj będzie to samo. Oczywiście przypominam, strona, jak i film, tylko oczywiście dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś? No to oczywiście możesz sobie kliknąć w pierwszy link w opisie, albo jak wejdziesz na stronkę, to nie zapominaj, żeby tutaj w zakładce kod promocyjny se wklepać kod Svert, bo masz wtedy 5% więcej przy doładowaniu i skrzynię Milspec do otworzenia na start. Taką o. Opa, może coś lepszego ci dropnie. Tego ci życzę oczywiście. A my tutaj do Tuszola podążamy i nie będziemy przedłużać, niech się tutaj coś złowi. Zobaczymy, czy będzie dzisiaj dobre branie. Bengal Tiger. Hej, ten Bengal Tiger trochę kosztuje jednak. Myślałem, że z 3 dyszki będą, a tu jednak przystępnie. Ale my, jak to my, naczelni otwieracze skrzynek, liczymy na coś <laughs> mocniejszego. Kiłem się Dragon, to chyba lepiej będzie niż ten Bengal Tiger, czy nie? 111, okej. Okej. Ale my chcemy więcej, krywa. Możesz w sumie napisać w komentarzu, czy otwierałeś skrzynię Tuszola może. Jak ktoś otwierał, to niech napisze. I może w sumie napisać, czy coś dropnął ciekawego, czy jednak nie. No ja na razie muł sam łowię, jakieś glony. <laughs> Tak to można uznać. A tego raczej nikt nie chce. Masterpiece, ej. Dobra, Masterpiece to już jest wyższa półka. 500. Okej, rozkręcamy się. Op. A właśnie, zapomniałem ogólnie, bo miałem sobie... O, Blue Sport, ty, no obudził się. 656 zł. Właśnie, ten Blue Sport strasznie podrożał. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale on na pewno w Field Testedzie nie kosztował tyle, tylko 400 jakoś jeszcze ostatnio. Może, no tak pół roku temu na pewno.
Nie wiem, co się stało z jego ceną. Czy może jego skrzynka poszła do góry, czy co? A wracając, właśnie miałem digielka wymienić na jakieś skinki tutaj, takie po 3 dyszki czy coś, żeby takie główniejsze losowanie porobić na streamkach. I przy okazji jakieś, żeby były też skinki na konkursik na Discordzie jakiś, bo ostatnio rzadziej bywałem, w sensie tam moderator mój próbuje jakieś tam konkursy robić, ale by się przydało coś większego troszkę ode mnie. Także ogarniemy, a wy śledźcie, na pewno wbijajcie na streamki, bo zawsze sobie do ekwipunku coś możecie zgarnąć, więc czemu nie? Dobra. Nie jest zła ta skrzynka. Potrafi coś rzucić, ale to nie jest zbyt często. Takie wnioski. Myślę, że się trochę rozkręci, ale znowu... O! 500? Dobra, te... Co kurwa? Sandstorm. <laughs> Tyle kosztuje? Za Chiny bym nie wypłacił czegoś takiego. Bym to sprzedał. I tutaj w sklepie se wszedł i se kupił coś innego. Za tą cenę można mieć wiele lepszych skinów do pewno ciekawszych broni. Dobra, weźmy to, sprzedajmy. Jeszcze 5. I jeszcze raz. No, coś tu... Jeszcze raz. No dobra, no. Może na bitwie się uda. Jak ostatnim razem, jak był test tej skrzynki, to też nie wyleciało chyba nic takiego mocnego. Ale jak już to na bitwie mi poleciało, <laughs> więc czekam na powtórkę. To jest nasz cel. Zróbmy sobie 15 skrzynek. Zróbmy sobie, kurwa, dobra, 4. Dawno nie robiłem na 4 chyba bitwy na odcinku, co? Tak to głównie się skupiłem na dwóch, trzech osobach. Ale dzisiaj niech będzie.
Serce rwie się do poleczki, niech tam matuś będzie zła.
I? Okej, chyba najlepiej, nie najlepiej, ale nieźle teraz chyba, tak? Dokładnie. No i na razie na prowadzeniu. Jak szybko prowadzenie przyszło, tak <laughs> szybko prowadzenie już wypadło. Ten Bengal 90, 97. No ja nie wiem, ja nie wiem. Też mi się nie podoba ten AUG. Jaki jest ładny skin do AUGa. Kurwa, kameleon oczywiście najbardziej typowy i siema. Ty, no bez kitu, do AUGa jest strasznie mało fajnych skinów. Mi się tylko kameleon podoba. Chyba że o czymś zapomniałem, ale chyba nie. To jest taka broń nijaka. I nie mam pojęcia, kto wygrywa, bo się zgubiłem, się zamyśliłem trochę. Ale wydaje mi się, że Henry nas tutaj wyprzedził. 3 razy pod rząd coś dropnął. A dobra, nie, ten wygrywał, przecież on 2 razy... <laughs> Ale chyba dobra, na pewno dobra bitwa, w sensie cenowo wyjdzie dla niego. O. A my co? I tu kosa. Czekajcie, bo to jest bonus oczywiście. Nie zostajemy bez niczego. 0,5% na koskę. To chyba się zmieniają tam te skiny, zależy ile bitwa jest cenowa. Dobra, także tyle na dzisiaj. Pisz w komentarzu, co chcesz zobaczyć w następnym filmie. No i nie zapominaj tutaj sobie wklepywać kodzik Svert, bo bonusiki zawsze są git. Także ja Ci dziękuję. Słyszymy się jutro i cześć.